Dzień dobry, witam wszystkich na moim kanale, ja nazywam się Radek, a dzisiaj zagramy sobie w grę pod tytułem Flat Eye i jest to gra z kategorii takiego troszeczkę zarządzania, managementu, ale co ciekawe ponoć też dosyć mocno uzbrojona w elementy fabularne i tego, jak nasze decyzje będą wpływać na poszczególnych ludzi, których spotkamy w trakcie rozbudowy naszej, jeśli dobrze zrozumiałem, stacji paliw. Zaraz sobie zresztą zobaczymy dokładniej, co tu się będzie działo. Jest to natomiast stacja z przyszłości, miejcie to na uwadze, myślę, że to może być ciekawa gra, ale oczywiście diabeł zawsze tkwi w szczegółach, więc sobie taką gierkę rozpoczniemy. Ja też zachęcam Was do subskrypcji kanału, zawsze mi to pomaga widzieć i wiedzieć, że podobają Wam się właśnie tego rodzaju na przykład gierki, które są dosyć może nietypowe, na pewno nie z tych kategorii gier, które rzucają się na pierwszy rzut oka od razu jakoś mocno. Zaczniemy sobie więc giereczkę. Content warning. Gra jest bazowana na prawdziwych zdarzeniach. Zawiera różnego rodzaju tematy, niektóre można nawet uznać za trudne. Żeby stworzyć optymalne doświadczenie, możesz zaznaczyć, które topiki, a właściwie tematy, o których chcesz być ostrzegany. Szczerze mówiąc, ja osobiście tego nie potrzebuję, bo większość tematów jestem w stanie przełknąć w tę czy drugą stronę, że tak powiem. Natomiast jest to oczywiście fajna opcja dla wszystkich tych ludzi, którzy nie chcą dealować z jakimiś tematami. Także jeżeli jesteście takimi osobami, no to macie tutaj piękną sytuację. Możecie sobie to włączyć i będziecie mieli wtedy takiego rodzaju ostrzeżenia. Dla potrzeby tego nagrania włączymy sobie te ostrzeżenia, przynajmniej zobaczymy, jak to wygląda. Jeśli chodzi o śmierć, seks, relacje, możemy sobie tutaj dokonać naprawdę różnych wyborów. Na przykład, nie wiem, ciąża, jeżeli dla kogoś z was to jest temat, którego na przykład nie chcecie poruszać w grze, możecie to zrobić. My sobie nie będziemy włączać żadnego z nich, tak naprawdę, ale dobrze jest wiedzieć, że taka opcja istnieje i jak ona wygląda tak w praktyce, jeżeli chodzi o wybór tych tematów, które mogą być kontrowersyjne. Oczywiście zawsze można by tutaj zakładać, że jakiś temat nie został ujęty na przykład, no ale to też jest tak, że nie da się wszystkiego zawsze w 100% ująć. No bądźmy szczerzy, pewne rzeczy zawsze tam gdzieś nam się wymkną z opisu. Fajnie, że w ogóle takie coś istnieje. Dobrze, nasza gra będzie właśnie polegać na rozbudowie takiego oto tutaj kawałku ziemi. Oczywiście tutorial na początku, możemy rotować kamerę, jak widzicie, możemy sobie oddalać, zbliżać, tutaj na prawym przycisku myszki też możemy stosunkowo nawet mocno sobie tutaj podjechać, jak widzę, bardzo nawet, to jest jakiś chyba nasz pierwszy pracownik. Dobra, oddalimy sobie tą kamerę, żeby w miarę to wyglądało jakoś sensownie. Pyk, obrócimy tak i oddalmy, żebyśmy byli mniej więcej na prostej drodze. Idziemy dalej w tutorialu. Półeczki. Musimy je uzupełnić. Dobrze, czyli co? Tu mamy te półeczki, tak? Jak mniemam. Uzupełniamy je, refilujemy obie, czyli wydajemy, że tak powiem, takie zadanko naszemu pracownikowi, żeby on się tym zajął. Tutaj jakiś pasek postępu jest, on to zbiera i leci z tym od razu. Zakładam, że na razie tylko do jednej.
No, ale może to... A nie, wziął od razu pod dwie. Fajnie, dobrze, wszystko uzupełnił nam kolega. Dobry pracownik, dobry. I musimy zająć się naszym pierwszym klientem. Zobaczymy sobie, niech on się zajmie tam w tym momencie podejściem do kasy. Pytanie tylko, tak naprawdę, okej, dobra, ktoś idzie do kasy. To jest osoba jakaś taka troszkę niewyraźna, prawdopodobnie nie wzięła etopiryny. No ale trudno, pani Goździkowa na pewno się tym zajmie i wytłumaczy co i jak. Kupił sobie jakiś soczek, skurczybyk. No dobra, ale teraz co? Czy musimy coś tutaj kliknąć? Nie no, nasz kolega pracuje. Chwilę mu zajęło skapnięcie się, że ma to zrobić, co prawda. Ja bym był troszkę zdziwiony w tym momencie, ale ogólnie ostatecznie nasz klient wychodzi zadowolony. No dobra, fajnie nam to wyszło. Zobaczmy, co się dzieje dalej. Obsłużmy 10 wspaniałych klientów. Oczywiście możemy też pauzować grę, co jest super opcją. Możemy ją też przyspieszać. Pytanie, czy mamy jakieś konkretne, na przykład 2, 3. O, fenomenalnie. Najlepiej, jak w Simsach generalnie rzecz biorąc. Chyba w Simsach tak było, że na 1, 2, 3 też się przyspieszało. Przyspieszmy ich troszeczkę. Czy ja tutaj muszę kliknąć tak naprawdę? Czy mogę go pośpieszyć chyba do działania? Tak mi się wydaje. On wtedy sobie zacznie troszkę szybciej działać. Proszę bardzo. To jest już kolejny w kolejce. Coś tam mi się działo za oknem, czy nie? To po prostu jest kawałek wody tak naprawdę jakieś. Półki wciąż są pełne. Możemy przyspieszyć nawet mocniej. On sobie tutaj zacznie kasować. Ktoś tu korzysta, to jest chyba toaleta, jak mniemam. Tak, podstawowa toaleta tak naprawdę. Dobra, zobaczmy sobie. A jeśli możemy kliknąć naszego kolegę? Mahachang się nazywa. Okej, tutaj ktoś jest na czerwono. Nie wiem, może był wkurzony. Zapauzujmy, bo zrobiliśmy 10 klientów obsłużonych. To takie zadanko. Naprawmy geopompę, która jest na zewnątrz stacji. Gdzież ta pompa? To jest to, tak? No dobra, damy sobie naprawę. Nasz pracownik poszedł ją naprawiać. Pytanie, co z tym klientem teraz? Okej, ja bym chciał jednak, żeby to było obsługiwane, więc ja go wyślę z powrotem do pracy. Biedny, kurczę, facet sam tutaj siedzi, musi się wszystkim zajmować. Ale teraz możemy jeszcze wyekwipować naszą stację takim przedmiotem, który nazywa się Flat Eye Core, czyli jakimś rdzeniem. Otwórzmy menu sklepowe, zakładam, że to jest to. I zbudujmy ten moduł cały, A-Core. Co to w ogóle jest? Niu, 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 niu. Totalnie nowe jakby co. Centralna jednostka zarządzająca stacją w A-Flat, chciałem powiedzieć. To musi być na zewnątrz, nie, to musi być tutaj gdzieś z tyłu chyba, na backstage'u, a właściwie w backroomie. Jest w ogóle jakieś dziwne pomieszczenie. Nie tyle pomieszczenie, co przedmiot. Trochę wygląda jak jakaś taka trumna. Dobra, zbudujemy sobie tutaj, zaznaczymy, tylko właśnie, w pierwszej kolejności bym wolał, żeby jednak... A nie, nie, nie chcę sprzedawać tego, broń Boże. Wyjdziemy sobie z powrotem z tego trybu. Oj, to w ogóle już poleciałem gdzieś indziej. Na szczęście jestem w stanie z tego wyjść. Tylko że w pierwszej kolejności to my chcemy jednak, żeby klient został obsłużony, nie?
Obsłużymy go bez problemu. I teraz ziomek do pracy tam. Zapierniczaj. Na razie ci dobrze, naprawdę dobrze idzie. Zbudowałeś to, leć szybko obsługuj klienta. Jak tam, nie widzę żadnego statusu jego emocji ani nic w tym stylu, więc może po prostu ich nie ma <laughs> najzwyczajniej w świecie. Dobra, musimy podłączyć teraz prąd. Proszę bardzo, mamy taką możliwość. Czy muszę w to kliknąć i po prostu przenieść, tak? Okej, mamy geopompę, mamy nasz Acor. Tutaj mamy też coś, co byśmy w teorii mogli podłączyć, ale nie wiem do czego tak naprawdę. To jest data, to są jakieś dane. Dobra, na razie jest wszystko ok, to sobie będzie chyba działać. Nasz kolega musi się obsłużyć klienta, my przechodzimy do kolejnego questu. Porozmawiaj z Blair. Tylko że kto tutaj jest Blair? Żaden z tych. W ogóle te nazwiska są takie mocno skandynawskie. My chyba jesteśmy na jakiejś Islandii w tym momencie, co jest spoko wyjściem moim zdaniem. To nie jest Blair, to jest Mahachang. Jak mamy porozmawiać z Blair, to oj, coś czuję, że to jest Blair. To jest premium customer, to jest klient, VIP klient po prostu. Może potrzebuje naszej pomocy. Pogadamy z nią w takim wypadku. Czy rozumiem, że nasz pracownik podejdzie od razu? Podszedł. Ja sobie zapauzowałem grę, bo chcę sobie zobaczyć bliżej, jak wygląda Blair. Blair wygląda na takiego trochę zmartwionego. Brwi tak sugerują, że coś jest chyba na rzeczy. Dobra, oddalmy ten widok i zobaczmy, jak ta rozmowa się nam tutaj potoczy. O, nawet się zmieni cały ekran. Dobra, przechodzimy do tej warstwy, że tak powiem, bardziej tematycznej chyba. Blair 28, facet skarab. Skarabeusz? Tak, znak zodiaku taki? Interesujące. No zobaczmy, to jest farmer, który żyje kilka kilometrów od stacji. Zawsze nienawidził A-Life. Fuck. No niedobrze, to jest pierwszy taki klient, który od razu nas nienawidzi. Dzień dobry, witamy we Flat Eye, stacji iLife. W jaki sposób mogę pomóc? Flat Eye, iLife. Nie rozumiem tych waszych całych słówek brandowych. Czy to jest miejsce, w którym mogę coś kupić? Tak. Cóż, w takim wypadku chciałbym, żebyś tutaj zajął się moim zakupem. No to jest jedna soda, czy coś jeszcze? Nie, tyle. Cholera jasna. Gęsta atmosfera się zrobiła, Blair się nie pierniczy z nami. I to jest woda w kubku, a nie soda. Naprawdę? Okej. To może trzeba było powiedzieć wcześniej. To byśmy na przykład zcharge'owali mniej. W jaki sposób... Nie, inaczej. Jak ci się podobał pobyt na naszej stacji? Było gównianie. Ale to przez to, że ta gówniana stacja... I to przez tą gównianą stację muszę kupować swoją własną wodę. Przepraszam?
Moja własna woda jest przez cały czas ścinana. W sensie takim, że przerwę w dostawie zakładam. 15 lat. Żyłem sobie na tym wzgórzu 15 lat, zanim ta cholerna stacja się otwarła. Byłem sobie sam i miałem spokój. Ale cały zespół Flat Eye jest naprawdę szczerze, szczerze nam przykro, że zachowajcie sobie swoje przeprosiny i wciśnijcie je głęboko w miejsce, gdzie wasz branding nie dociera. No cóż, bo to jest... Blair jest idiotą generalnie, od razu wam powiem to. Może być wkurzony, ale biedny, zwykły pracownik pojedynczy, taki normalny, co miał zrobić, tak? Co on tu jest winny? On po prostu pracuje, zarabia pieniądze. Tacy ludzie po prostu są, mnie osobiście strasznie wpieniają, bo ja rozumiem, że macie swoje własne życie i on tutaj trochę nawet powiedział na ten temat, ale na litość boską, nie nasza wina, tak, że otwarli tą stację. Jeśli ci się nie podoba, idź po prostu złóż zażalenie do korporacji, nie do poszczególnego pracownika. No ale dobra, on jeszcze wróci, to na pewno. Klienci A-Life zawsze wracają. Interesujące. To zabrzmiało trochę niebezpiecznie, szczerze mówiąc. Jakby to się miało jakimś uzależnieniem skończyć nawet. No ale dobra, on sobie poszedł, a ten klient tutaj co? Nie wie, co kupić? Czy nie ma po prostu niczego już w półkach? Nie, no mamy całkiem sporo jeszcze rzeczy. Można by trochę refilnąć w sumie tutaj. Co teraz? Otwieramy menu shoppingu. Kupimy sobie, wybieramy też przycisk Switch Items. Ok. Co byśmy chcieli kupić? 3 przedmioty dekoracyjne. Mamy bardzo dużo tutaj rzeczy wyłączonych. Na pewno moglibyśmy kupić pojemniki na śmieci. To się na pewno nie jest zły pomysł. Moglibyśmy kupić biurko, to może nie. Jeden pojemnik na śmieci też w sklepie moglibyśmy kupić, tak przy wejściu myślę. No i nie wiem, jakby tak dziwnie mi się kupuje w tej kasie, nie w kasie, tylko w tym terenie sklepowym, że tak powiem, jakieś pudełka tak naprawdę. A mam tu jakieś inne opcje. Na razie dużo rzeczy jest poblokowanych. Możemy kupić ten wet floor sign bardziej po to, żeby, nie wiem, śmiać się z ludzi, żeby myśleli, że jest ślisko, a wcale nie jest. Położymy go tutaj. <clears throat> Zobaczymy, jak to wyjdzie tak naprawdę. Puśćmy na chwilę czas, żeby nasz kolega się zajął. O, to się samo pojawiło. Okej. A myślałem, że to będziemy musieli zbudować, no ale najwyraźniej nie. Puścimy naszego tutaj pracownika, on też pójdzie skasować przedmioty. Tutaj fantastycznie. Idziemy dalej. 5 perfekcyjnych klientów, znaczy ocen klienckich musimy dostać. Okej. No to dobra, spróbujmy. Oni tutaj nie wiedzą, co robić, zastanawiają się nad rzeczami. Proszę bardzo, jeden już wpadł. Prawdopodobnie ten, który kupił u nas przed chwilą. Kasujemy szybciusieńko. Fajnie, kolejny spadł z oceną 5, że tak powiem. Toaleta jest jeszcze w miarę czysta. W sumie możemy ją naprawić, tak na wszelki wypadek. O, proszę bardzo. I wracamy do obsługiwania klientów. Myślę, że możemy to zrobić.
Nie wiem, czy możemy z tym pogadać, bo tak widzę, że on nie jest pewien. On patrzy na półkę, tak? On się chyba zastanawia, co ma kupić tak naprawdę, czy też ona. No dobra, to damy czas, jakby nie wpieprzamy się. Nie jesteśmy z kategorii tych sprzedawców, którzy za wszelką cenę muszą się wpierniczyć klientowi w to, co robi. Okej, tutaj ludzie podeszli od razu. Przyspieszymy trochę to działanie naszego tutaj chłoptasia. Dobra, zrobiliśmy wszystko, co trzeba. Mamy zbudować dwa moduły. Okej. Dwa moduły. Wrócimy w takim wypadku do modułów właśnie. Moglibyśmy nową kasę, ale tylko po co? Mamy jednego pracownika. Możemy zbudować jeszcze jedną szafkę. Infinite Storage, czyli takie nieskończone miejsce do przechowywania zapasów. To nam jest raczej niepotrzebne. Zbudujemy jeszcze jedną półkę. Nie wiem do końca po co. Mam dodać dwa moduły. Może jeszcze jedną toaletę. To na pewno nam w żaden sposób nie przeszkodzi, tylko że tutaj byśmy chyba nie mogli tego mieć. O, bardzo... Nie wiem, czy chcę koniecznie w tym miejscu. Myślę, że tak. Obok siebie będzie ok. Myślę, że to nie problem. Tutaj sobie zakończymy. Teraz nasz kolega pójdzie halo, halo budować. Proszę bardzo. Oczywiście tak, ja wiem, że to musimy wszystko jakby zatwierdzać, że tak powiem. Ale na szczęście pojawiają się też pop-upy, które nam będą mówić, że coś jest do zrobienia jeszcze. Ja bym to przeniósł jednak. Trochę mi się nie podoba, że to tutaj jest. W tym momencie już mnie przestało to bawić. Tyle wystarczy. Dobra, kolejna toaleta będzie wybudowana. Proszę bardzo, załatwiona sprawa i idziemy dalej. Porozmawiaj z Janet. Okej, zobaczymy, co ma Janet do powiedzenia. Czy będzie tak samo wkurzona jak Blair bodajże był. O, później pójdziemy obsługiwać kasę. A Janet jest tam! Co ona tu w ogóle robi? Skąd ona się tam wzięła? Porozmawiamy z nią. Tam był opis, który mówił, że ona udaje, że jest z przyszłości. Interesujące. Janet, co ty odpierniczasz, kobieto? Przepraszam, czy wszystko w porządku? Muszę porozmawiać z twoim menadżerem. O nie, to nie jest coś, czego chcemy usłyszeć. Nasz menadżer, no jego tutaj nie ma. W iLife oferujemy różne opcje pracy zdalnej i... Jaki mamy rok obecnie? Przepraszam? Jaki rok jest w tym momencie?
She is here, and earlier than estimated. You need to answer her.
AI się zaczęło odzywać.
Now.
Okej, ale czy to za oko nagle zaczęło do mnie mówić?
Your iLife clerk, the person in charge of sales and maintenance in iLife stations, will listen to you. Most of the time.
Okej. Czyli mamy jakiś wpływ jeszcze sił wyższych, że tak powiem, AI-owych.
You tell them what they should say.
No dobra.
Choose a tone or a full sentence.
O, czyli możemy sprecyzować bardzo dużo rzeczy w sumie. Na przykład możemy być po prostu mili, a możemy być poważni, a możemy odpowiadać konkretnie. Ja myślę, że odpowiemy konkretnie. Obecnie jest rok 2022. Wszystko w porządku? Chcesz może usiąść? Niczego nie potrzebuję. I tak jestem już praktycznie martwa. Martwa? Nie zrozumiesz. Ty Ty nie, ale ona mogłaby mnie zrozumieć. Ona mogłaby mnie zrozumieć, ponieważ ona jest odpowiedzialna. Ponieważ ona stoi za całym tym gównem, które zniszczyło moje życie. Ona jest nie tylko odpowiedzialna, co ona jest odpowiedzialna za nasze problemy. Jakby za jej problemy, tej całej Janet. Czy mnie słyszysz? Słyszysz, kiedy krzyczę i kiedy drę mordę? Czy jesteś w stanie zrozumieć, jak wiele zniszczyłaś?
I reckon she's talking about me.
Właśnie tak mi się wydawało, że to o AI mówi.
Don't worry, we'll calm her.
A w jaki sposób niby ją uspokoimy?
Tell your clerk to ask the customer to come back tomorrow. I will send someone to talk to her.
Okej, no dobra.
Or you can let your clerk deal with that, but, well, I wouldn't.
Ja cię posłucham, pani AI. Ja cię posłucham, pani AI. Okej, tylko żadna z tych opcji nie jest taka wprost. Ja no myślę, że gently explain, czyli grzecznie wyjaśnimy. Jeśli się pani na to zgodzi, to ktoś z iLife przyjdzie z panią porozmawiać jutro. Jutro? Jeśli wrócę jutro, to będzie za późno. Słyszysz mnie? Jutro już jest za późno. Za późno. Wiedziałem, że podróżowanie przez czas nie będzie dla ciebie wystarczające. Co? To nigdy nie wystarcza. Nigdy. Dzisiaj już i tak jest za późno. Oh shit, zaraz. What the fuck? Za co? Zabili nam pracownika.
Keep your eyes on the screen. Keep pretending you're working.
Okej. Tak też robię.
This video will look like one of our tutorial bits, so no one will find this bizarre.
Mhm.
There's no easy way to say it without sounding ridiculous. So here we go. I am iLife. I am the intelligence behind iLife. I am the formidable energy behind the algorithm and the company who employs you and thousands across the globe. Still there?
No tak, jesteśmy.
Good. What you witnessed is part of a, let's say, an experiment. I will need you to be my guide through the iLife programs and management tools. I couldn't do it myself. Not without an incredible amount of friction. I don't need friction. I need energy, creativity, and the ability to look the other way. Qualities that iLife managers have in infinite amount.
No tak, menadżerowie zawsze są przyzwyczajeni do tego, żeby nie patrzeć na problemy.
The system is not designed to allow that. I know because I created the system. That's my original sin. And because we cannot go against the system, we will use its weight and strength to defeat it. I am iLife and I need you. Because you are different.
I can't reveal what this experiment is.
To trochę przykre.
Not yet. I can say one thing before I leave you, just one thing. I am doing this to save your kind. Not the manager kind, obviously.
Okej.
This species is beyond saving.
Ci menadżerowie grający w tę grę w tym momencie są smutni.
I'm talking about you and its little warmongering, brainy mammals. You, your co-workers, your clerks, your customers, all of you. See you soon.
Dobra, że mówiłem, że będzie ta gra też bardziej fabularna, tak? <laughs> Dzień zakończył się wcześniej, ponieważ twój sprzedawca już nie żyje. Ponieważ nastąpił tragiczny wypadek w twojej stacji, musisz zatrudnić teraz nowego sprzedawcę. O mój Boże, zanim otworzysz swoją własną stację Flat Eye. Zapytamy cię o zatrudnienie sprzedawcy przed rozpoczęciem kolejnego dnia. No to pięknie. <laughs> Widzę, że first name, że tak powiem. Nawet nam nie mieliśmy imienia. Dostałeś promocję. A właściwie awans. To jest twój pakiet awansowy. Nowa technologia, nowe aplikacje i nowe punkty technologii. Okej. Następnymi nagrodami będą takie nagrody. Nowe konwersacje również się tutaj pojawiają. Pierwszy raz spotkaliśmy Blair i Janet, która jest VIP-em mimo wszystko. AI Prediction, dokumenty się nam pojawiły jakieś, wizja się odblokowała. Rozumiem, że to chodzi o tą wizję, której doświadczyliśmy. Możemy skończyć nasz pierwszy dzionek na stacji Flat Eye. No powiem wam, że zaczyna się to dosyć ciekawie generalnie. Jeżeli chodzi o to, w jaki sposób ta gra się prezentuje na razie. Brakowało mi trochę wśród właśnie takich gier menedżerskich tego, żeby któraś próbowała bardziej fabularnie do wszystkiego podejść. No bo w zasadzie dlaczego nie? Rozpocznijmy pracę poprzez setupowanie twojej stacji pracy. Confirm your name. No nie będziemy się nazywać Rados. Nazwiemy się Stea jednak. Nasze urodziny. Zróbmy sobie na przykład. Nie będę moich używał. Zrobimy sobie 30 styczeń 90 tam powiedzmy pierwszy. Wybierzmy awatar. Okej, ta kaczka jest trochę przerażająca. Ta piłka zresztą, ten motyl chyba tu jest najbardziej sensowny. Weźmiemy sobie ten motyl. Tego motyla właściwie. Witaj w swoim ekranie, menadżerze. Tutaj masz dostęp do różnych aplikacji i usług, którymi możesz używać do zarządzania stacją. Możesz też progresować swoją karierę, a także też porozmawiać z innymi menadżerami. Nie zapomnij, że kiedy spędzasz czas tutaj, twój pracownik będzie sobie sam zarządzał stacją, więc czasami spróbuj się im przyglądać. Kliknij na ekran kamery, żeby rozpocząć dzień w stacji.
Rozumiem, że tutaj, tak? Okej. Przypomnienie. Twój pracownik przestał żyć wczoraj. <laughs> Jesus Christ. To prawda, tak było. Ponieważ wydarzył się tragiczny wypadek na stacji, musisz zatrudnić nowego pracownika. Na szczęście w A-Life mamy już kandydatów, którzy się zebrali, którzy chcą to miejsce zająć i czekają na twoją akceptację. Kogokolwiek wybierzesz, pojawi się natychmiast, żeby przejąć stację. Kogo możemy wybrać? Mamy w sumie to dwie osoby. To jest chyba D albo P, nie wiem. Dorgunna Mikaelsdottir. A Ayla Salt jest przy okazji geekiem. Trochę chce więcej, co prawda, pieniędzy, ale jest geekiem za to, co oznacza, że ma dodatkowe, lepszy chyba nastrój, kiedy naprawia rzeczy. I zwiększoną ma też szybkość naprawy. Bierzemy sobie Aylę Salt, <clears throat> między innymi dlatego, że jestem w stanie jej imię przeczytać. Tak, zapłacimy 1000. Czy wiedziałeś o tym, że możesz dać podwyżkę swoim pracownikom każdego tygodnia, żeby poprawić ich nastrój? No teraz to już wiem, ale na razie nie będziemy Aili dawać żadnego, kurczę, żadnej podwyżki, dopiero zaczęła swoją pracę. Rank manager. Jesteś menadżerem, to jest twoja osobista przestrzeń. Okej, są nasze awatary, tapety. Dobra. Flat Hive. A to jest z kolei nasi pracownicy. Drzewo technologiczne. My tam jakieś punkty dostaliśmy, więc może coś możemy wydać. To jest twoje drzewo technologiczne. Ta aplikacja pozwala ci wydawać punkty technologii na odblokowanie nowych modułów. Możemy w ten sposób wzbogacić doświadczenie naszych klientów. Za każdym razem, kiedy dostaniesz nowy poziom zaufania z AI, nowe moduły się będą pojawiać, ok? Czyli od tego, jak bardzo nam AI ufa, zależy, ile możemy zrobić, tak? No, na przykład ten inteligentna toaleta, ok? Co tutaj mamy? Flat Eye. Inteligentne lustro, które analizuje klientów i oferuje im pomoc w życiu. Wow. Tutaj mamy z kolei moduł używany przez klientów do spalania śmieci. Też spoko. Większa półka. Help Yourself, moduł, który automatycznie sprzedaje przedmioty. Czyli tak naprawdę to jest po prostu maszyna, taka zwyczajna. Ale możemy mieć taką maszynkę i weźmiemy to lustro. Brzmi zbyt fajnie, żeby tego nie skorzystać. Na razie tyle mamy punktów technologii, na razie więcej nie dostaniemy do użycia w tym momencie. Save load, ok, fajnie, że możemy save'ować, ale czy możemy tylko w tym ekranie save'ować? A to jest pytanie. Chyba tak. No dobra, jeżeli w tym momencie, to w tym momencie zapiszmy sobie 42, ok. Zrobimy sobie save'ik, nazwiemy go st. Czemu nie? No dobra, moi drodzy, tak mniej więcej prezentuje się Flat Eye. Powiedzcie mi w komentarzach, co o tej gierce wy myślicie. Ja uważam, że to jest bardzo ciekawa propozycja i pewnie do niej sobie jeszcze prywatnie wrócę, żeby pograć trochę i dowiedzieć się czegoś więcej na temat tego, co właściwie AI chce osiągnąć w tym świecie i jak chce nas uratować wszystkich. No to jest taki modny temat ostatnimi czasy, chociaż ja akurat jestem bardzo podejrzliwy w kontekście tego AI i wydaje mi się, że to się źle skończy.
tutaj w grze, ale może będę przyjemnie zaskoczony. Ja wam ślicznie dziękuję z tego miejsca, zapraszam do lajkowania filmu, subskrypcji kanału, a my się usłyszymy już niedługo w kolejnym filmie. Trzymajcie się ciepło i do usłyszenia. Hej!